Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy z Puzonem i Walkiem. Kupujemy nowe zamki do drzwi.
Може він і більший?
Chłopaki se kupują, wszyscy, jakaś moda jest teraz, żeby się zabezpieczyć.
Два рази більше.
Ja to już od dawna mam taki porządny zameczek za 300 zł. Chłopaki też se chcą takie wymienić.
Ну тут нема, бачиш.
Taki oto zameczek za 500 RMB, czyli 300 zł.
Tak. Będzie można spać spokojnie, nikt nas nie otworzy.
6 kluczy.
6 kluczy. I taka sytuacja, że do jednego obcokrajowca ktoś tam gdzieś weszli, także wolimy się już teraz lekko zabezpieczać. Ja zawsze byłem zabezpieczony, ja zawsze mam porządne zamki. A chłopaki teraz też.
Powiemy tylko tak. Mądry Polak przed szkodą.
Właśnie, mądry Polak przed szkodą w tym wypadku. No i mądry...
За скільки 500?
No, chyba ten wezmę.
Бери.
To co, bierzecie?
No.
Покажи мені ще раз.
Tutaj od razu dorabiają klucze. Taka jest maszyna do dorabiania kluczy. A oczywiście jesteśmy u mnie przed blokiem.
Бери.
Zaraz wam pokażę.
Który będzie?
Idziemy troszeczkę na zewnątrz. Te miejsca to już znacie. Mój blok, garkuchnie przy bloku, parking. Co, kupujecie?
Да.
No.
І викрутку купи.
Co? Śrubokręt?
Ну.
Dobrze.
O Boże.
Тобі треба фігурну.
To są klucze do miasta Changshy. Jak ktoś przyjedzie kiedyś, to są...
Chyba ten biorę.
No.
多少钱？
要这个20块钱，
A. Okej. 这个多少？
这个500，
500？ And
Puzonek płaci.
raz, dwa, trzy, cztery.
Na bogato Puzon dzisiaj.
A jak się liczy pieniądze w Chinach?
Pokaż.
Неправильно.
Coś takiego, nie?
No. Puzon zapłać. 500. Walek, a ty? Dzięki u ciebie jest?
Задоволений. Нет.
直接送给你算了，不算了。
A.
Не, no money, no honey.
这个好的。
啊，500，500。
可以。
A my teraz udajemy się do banku. To jest ten mój mega blok, w którym mieszkam. Odcinki już o tym nagrywaliśmy, także damy sobie dzisiaj spokój. Proszę, może trochę Wam pokażę po drodze do banku, może jak się uda, to jeszcze w banku coś nagramy. Tutaj panowie taksówkarze, mototaksówkarze. Można sobie zamówić kursik. W banku już byliśmy. Uciekamy do domu, bo zapowiada się na deszcz.